I gdy Sven jeszcze był małym Svenkiem, no żona szła na kawę z koleżankami i mówi: Bernard, słuchaj, nie zapomnij nakarmić Svena. A naprawdę nie zapomnij. Zresztą pan Robert wspominał o tym, że my mężczyźni mamy deficyty w pewnych obszarach. Nakarmiłem Svenka. Potem Sven trochę rósł i Sven mówi: słuchaj tato, ja bardzo lubię sobie robić tosty. Ja ci pokażę, jak robię tosty. No i fajny toster był już do tego tosta. Potem brał widelec i wyjmował tego tosta. Ja pędem do gniazdka, wyrwałem gniazdko, mówię: chłopie, tam jest prąd, nie wolno tam widelca wsadzić. Ale on był już samodzielny, chciał robić sobie tosta. Teraz oczywiście wyjmuje te tosty widelcem drewnianym, a nie metalowym. Teraz Sven już ma swoje lata, latka, bo to wciąż jest mały chłopaczek, który mówi: tata, jak chcesz, to ci zrobię tosta. I tutaj na przykładzie Svena widzimy te trzy etapy. Etap pierwszy, gdy Sven był zupełnie niesamodzielny, był w pełni zależny ode mnie, trzeba było go nakarmić. Drugi etap, jaki był drugi etap, jak on sobie sam tego tosta zrobił? Dostał się do niezależności, był już niezależny, poniekąd niezależny. No i trzeci etap, etap współzależności.